I można powiedzieć, że sytuacja jest w tej chwili patowa, jest taki pat strategiczny. W rejonie Donbasu nacierają Rosjanie, na południu nacierają Ukraińcy. I wydaje się, że dojdzie do przesilenia. Ukraińcy moją, moim zdaniem mają już tyle odwodów, że mogą przeprowadzić zdecydowane uderzenie w kierunku południowym, które pozwoli im wyjść na kierunek krymski. Przewagę, mam nadzieję, będą mieli w najbliższym czasie Ukraińcy, dzięki temu, że odtwarzają odwody w oparciu o sprzęt, który dostali.
Rosyjska nawałnica postępuje, ciężkie ataki artyleryjskie z obu stron. Co się dzieje na frontach, jak co tydzień podsumowujemy w Układzie Otwartym. Jak co tydzień bardzo serdecznie wszystkim patronom dziękuję, wszystkim tym, którzy e, wspierają, pomagają, słuchają. Bardzo dziękuję. Dzisiaj nie wymienię e, nikogo, bo nie mam ze sobą listy, którą mam e, zawsze. Wybaczcie mi, to zrobię następnym razem, a już za chwilę zaczynamy rozmowę. Generał Waldemar Skrzypczak, dzień dobry panie generale. Gdzie pana dzisiaj, gdzie pana dzisiaj zastałem, bo jest pan gdzieś w Polsce?
Dzień dobry panu. Na Dolnym Śląsku we Wrocławiu.
Jak widać z Dolnego Śląska sytuację na Donbasie i w innych miejscach, i w innych miejscach na frontach?
Tak samo widać jak z Warszawy. Generalnie sytuacja jest tam znana. Sytuacja rozwija się według, można powiedzieć, zarysów, które przedstawiamy, przedstawiam u pana w każdy, czy w każdy piątek. Generalnie jeżeli chodzi o główne działania, one odbywają się jakby na dwóch kierunkach, a może nawet trzech. Główny kierunek oczywiście to jest kierunek południowy, gdzie Ukraińcy za wszelką cenę próbują przełamać, moim zdaniem, słabą, wątłą obronę armii rosyjskiej, która została zorganizowana na stepach na północ od Dniepru i Chersonia. Moim zdaniem Ukraińcy tą obronę być może w ciągu kilku dni przełamią, co pozwoli im wyjść pod Chersoń, być może przez zaporę na Zbiorniku Kachowskim wyjść w przestrzeń operacyjną między Dnieprem a Krymem. I to jest, sądzę, cel operacji, przełamać obronę rosyjską, wyjść w przestrzeń operacyjną, ponieważ w głębi za Dnieprem, na południe od Dniepru Rosjanie nie mają większych sił, a zatem to jest duża szansa dla armii ukraińskiej, że mogą wyjść w kierunku na Krym, z czym odetną wojska rosyjskie od Krymu i mogą w jakimś pewnym sensie wojska rosyjskie czuć się zagrożone okrążeniem od południa. Wszyscy skupiają uwagę na Donbasie, na łuku donbaskim. Wielu ekspertów wieszczyło kilka tygodni temu wielkie okrążenie i wielkie masowe rozbicie armii ukraińskiej, wielkie straty armii ukraińskiej, w zasadzie likwidacja sił, które walczyły w okrążeniu.
opisując nieprawdopodobne straty armii ukraińskiej liczone na wielkie brygady, które zostały zbite przez armię rosyjską. Nic takiego nie miało miejsca. Owszem, Ukraińcy ponoszą straty, tylko trzeba przypomnieć wszystkim, że Ukraińcy pozycje obronne w rejonie Łuku Donbaskiego doskonale przygotowali, wykorzystując walory terenowe, walory miast, których bronią bardzo skutecznie, zmuszając Rosjan do wzmożonego wręcz wysiłku, niespotykanego w armii rosyjskiej wysiłku, który polega na szturmowaniu pozycji rosyjskich obrońców, pozycji broniących na, się na oparciu o rzeki, o jeziora, cieki wodne różnego rodzaju, o miasta, wsie, które są mocno zurbanizowane, uprzemysłowione. Rosjanie w wyniku tych szturmów ponoszą bardzo dotkliwe straty. To jest właśnie cały czas zwracam uwagę na, na kompozycję tej i, i tego zamiaru dowódców ukraińskich. Oni moim zdaniem świadomie tę operację prowadzą z taką uporczywością, nie ustępując Rosjanom po to, żeby Rosjan wyczerpać. A przykładem tego, jak Rosjanie beznadziejnie walczą, jest przykład forsowania Dońca Siewierskiego w kilku miejscach, które to forsowanie skończyło się niepowodzeniem i spowodowało ogromne straty w armii rosyjskiej. Oczywiście Rosjanie na kierunku siewierodonieckim mają postępy terenowe, ale są tak nieznaczące, że one w skali operacyjnej nie mają żadnego znaczenia. Wola polityczna, którą chcą wypełnić dowódcy rosyjscy, powoduje to, że idą na stracenie, bo te straty, jakie ponoszą, moc rosyjską i te jeszcze formacje, wydawało się dobre, wyczerpują. I to jest dobra, dobry prognostyk dla, dla tej operacji, dlatego ja nie dramatyzuję i nie obwieszczam klęski armii ukraińskiej, bo powtarzam, ta obrona bardzo skuteczna, bardzo bym powiedział efektywna, powoduje to, że Rosjanie ponoszą duże straty, a jakiś jest nacisk tak duży, że wojska ukraińskie go nie wytrzymują, dokonują skoku na kolejne pozycje obrony i oni mają te pozycje obrony głęboko przygotowane, można powiedzieć, że aż po, po Dniepr. No i trzeci kierunek to oczywiście kierunek charkowski, gdzie Rosjanie próbują jeszcze się odgryzać jakimiś kontratakami niewielkimi, ale one raczej mają na celu związanie części armii rosyjskiej, żeby te siły nie przeszły do uderzenia na armię rosyjską w rejonie Łuku Donbaskiego, choć Rosjanie prowadzą od Czugujewa w kierunku na Bałakiję, Ukraińcy, przepraszam, prowadzą ataki do Czugujewa i Bałakiji w kierunku na zgrupowania uderzeniowe armii rosyjskiej, które chcą uderzać ponownie od Izjumu, ale moim zdaniem na tyle Ukraińcy zorganizują to zgrupowanie, że Rosjanie z tego kierunku w najbliższej perspektywie nie uderzą.
Na co zwracać, chcę zwrócić uwagę na te trzy armie, które się odtwarzają na północy Ukrainy, pierwsza Armia Pancerna Gwardii, czy dwudziesta i druga. Natomiast my nie wiemy na dzisiaj, ile formacji odtwarzają. Czy to odtwarzane są dywizje, czy odtwarzane brygady, czy tylko są tworzone batalionowe grupy bojowe. Moim zdaniem żadna armia już nie odzyska zdolności w pełni, w takiej jak szła na wojnę, natomiast moim zdaniem tworzone są batalionowe grupy bojowe, co ma o tym świadczyć, że cały czas te grupy są kierowane na kierunek Siewierodoniecka, na kierunek ługański, bo te grupy bojowe, które tam walczą, ponoszą tak duże straty, że w wyniku kilkudniowych walk one są nieczynne, one są wyłączone z walki, wyprowadzone z walki. W to miejsce są ściągane spod Kurska, spod Woroneża te kolejne nowo formujące się siły, które są wysyłane na ten kierunek. Generalnie e, można powiedzieć, że sytuacja jest w tej chwili patowa, jest taki pat strategiczny. W rejonie Donbasu nacierają Rosjanie, na południu nacierają Ukraińcy i wydaje się, że e, dojdzie do przesilenia. I teraz ten czas jest dobrym czasem dla Ukraińców, bo Rosjanie w tej chwili są najsłabsi. Oni już bardziej słabi nie będą, bo odtwarzają odwody, podkreślam. Natomiast Ukraińcy moją, moim zdaniem mają już tyle odwodów, że mogą przeprowadzić zdecydowane uderzenie w kierunku południowym, które pozwoli im wyjść na kierunek krymski.
Panie generale, przedstawia pan taką dosyć optymistyczną wizję, ale kiedy ja czytam rozmaite raporty, to ciągle powtarzają się informacje o postępujących atakach Rosjan, o tym, że zdobywają Siewierodonieck, że ich wojska tam się posuwają. No to jest spore, spore miasto. Jak wygląda tam sytuacja w tym mieście i jak wygląda i ewentualnie jego zdobycie, jakie będzie miało znaczenie?
Niektóre media, niektórzy specjaliści, eksperci zachodni też robią z zdobycia Siewierodoniecka zwycięstwo w wojnie. Nie wiem dlaczego, nie rozumiem tego. Jest to moim zdaniem w skali operacyjnej nie ma to żadnego znaczenia. Ukraińcy są przygotowani na to, że stracą Siewierodonieck. Za Siewierodonieckiem przed Lisiczańskiem jest rzeka Siewierski Doniec. Ta rzeka staje się już symbolem obrony armii ukraińskiej, bo za Siewierodonieckiem będą Rosjanie musieli znowu forsować rzekę Siewierski Doniec, aby wyjść na kierunek doniecki, w obwód doniecki. Nie wiem, dlaczego się fetyszyzuje każde miasto, którego Ukraińcy bronią. Obrońca, który się broni w mieście, zadaje przeciwnikowi wielokrotnie wyższe straty niż sami ponosi. I obrona w mieście jest bardzo dobrym sposobem na dewastację armii, armii przeciwnika. Czemu media robią z Siewierodoniecka taki wielki szum i taką wielką, ja wiem, symbolikę obrony ukraińskiej? Nie rozumiem, ponieważ armia ukraińska walczy na długim froncie. Wiele miast walczy, chociażby w rejonie Chersonie, Mikołajowa, O tym się nie mówi. A Siewierodonieck jest to dobrze przygotowane miasto do obrony. Infrastruktura miejska pozwala skutecznie prowadzić obronę przed nacierającymi Rosjanami. Oni ponoszą duże straty w szturmie do tego miasta i przecież o to chodzi cały czas. Jeżeli Siewierodonieck zostanie oddany, bo on nie padnie. On będzie oddany, wojska się ukraińskie z tego wycofają, za, za rzekę się wycofają, gdzie mają już przygotowaną obronę i Rosjanie tej rzeki nie przekroczą. A Siewierodonieck, tak jak każde inne miasto, które Rosjanie zdobyli wszędzie, Popasna i inne. Zatem ja bym tego, taki, takiego dramatu nie robił, jaki się próbuje w mediach zrobić i nie rozumiem tych ekspertów, którzy zajmują się taktyką, a nie patrzą na sztukę operacyjną. Pan mówi, że jestem optymistą. Ja oceniam sytuację operacyjną. I dlatego ostrzegam przed tym zgrupowaniem rosyjskich trzech armii, które się odtwarzają. To nie jest optymizm. To raczej jest ostrzeżenie mówiące o tym, że jest to poważne zagrożenie dla armii ukraińskiej od północy. Bo jeżeli Ukraińcom, jeżeli się Rosjanom uda tą armię przygotować w ciągu miesiąca czasu, to oni tą armią obsadzą pozycje obronne na terenach zajętych przez armię rosyjską.
Jakie są,
I wtedy będą musieli Ros- Ukraińcy tą misję tą dużo większym trudem, dużo większym poświęceniem, dużo większymi stratami odbijać. Ale zwrócę uwagę na jeszcze jedną rzecz. W początkowym okresie wojny tereny, które mieli Rosjanie w swoich rękach, było dużo większe niż mają teraz. Przecież byli w obwodzie kijowskim pod Kijowem, byli w obwodzie czernichowskim, przekroczyli Czernichow, byli w obwodzie sumskim, byli w obwodzie czernichowskim, charkowskim, przepraszam. Te obwody praktycznie przez wojska rosyjskie są opuszczone, zostały wyrzucone przez armię ukraińską. To jak tu nie być optymistą, skoro udało się nie tyle obwodów ukraińskich wyzwolić z armii rosyjskiej? Jestem raczej optymistą, a to wynika z tego faktu, że w mojej ocenie armia ukraińska odtwarza zdolności bojowe w ten sposób, uzyskując na wybranych kierunkach, tam gdzie chcą, przewagę nad armią rosyjską. I w, a w sztuce operacyjnej ekonomia sił polega na tym, że kumuluje się wysiłek na wybranych kierunkach, gdzie się chce wykonać zadanie, gdzie się chce pokonać przeciwnika, a nie na całym froncie. Eksperci patrzą na cały front, patrzy się na wybrane kierunki, bo ekonomia sił powoduje to, że tam się kumuluje uwagę, tam się skupia siły, gdzie, gdzie, gdzie chce się odnieść zwycięstwo. I Ukraińcy to dobrze robią. My pomagają ekspertyzami swoim Ukraińcom, bo to oni mają wojnę wygrać, a nie my w polskich mediach.
a pańskim zdaniem, proszę powiedzieć, jakie teraz będą kluczowe momenty tej wojny, tak? Jakie, po pierwsze, jakby pan określił ten, ten moment, w którym jesteśmy dzisiaj i, i o czym będą świadczyć następne, jakie następne ruchy wojsk z jednej i z drugiej strony, czego możemy się spodziewać i co nam pokaże, w którym kierunku ta wojna idzie.
Przede wszystkim trzeba monitorować położenie tych trzech armii, które są na północy od y, Ukrainy. Mam nadzieję, że y, rozpoznanie satelitarne amerykańskie przekazuje na bieżąco informacje o ruchach tych wojsk, które są na północy od Ukrainy, więc Ukraińcy zawczasu przewidują to działanie i będą do tej reakcji są do tej reakcji są przygotowani. Zresztą podejrzewam, że mają w rejonie Kijowa i Czernichowa i Charkowa odwody, które są gotowe, żeby we właściwy sposób, we właściwy sposób zareagować na to uderzenie. Dla mnie ważnym kierunkiem jest kierunek południowy. I tam prawdopodobnie będzie skupiona główna uwaga armii ukraińskiej, żeby wyprzeć Rosjan z Chersonia za Dniepr i wyjść na kierunek krymski, bo to, powtarzam, rysuje nadzieję na okrążenie armii rosyjskiej od południa i mało tego, to zdewastuje plan okupacji armii rosyjskiej, czyli wygrania politycznego, militarnego tej wojny. Jeżeli tak się udało to osiągnąć, na pewno będzie inne, inne będą rozmowy przy stole negocjacyjnym, jeżeli chodzi o stronę ukraińską. Zatem e, mówienie o tym, że Rosja, Ukraińcy nie mają postępów, jest nieporozumieniem, bo Ros- Ukraińcy mają postępy, ale nie wszystkim my wiemy, co Ukraińcy robią i dobrze. Uważam, że pewne działania powinny być kryte tajemnicą z uwagi na bezpieczeństwo operacji, które prowadzą Ukraińcy.
Ukraińcy ciągle apelują o e, artylerię dalekiego zasięgu. No, jak rozumiem, otrzymują częściowo artylerię średniego zasięgu. Tam też polskie kraby, zdaje się, do, docierają, apelują o HIMARSy. Amerykanie mówią, że przekażą jakieś tam, ale bardzo niewielką liczbę tych HIMARSów, czy z tych systemów HIMARS, bo tak w zasadzie, w zasadzie prawidłowo powinno się o tym mówić. Na ile pańskim zdaniem to jest dzisiaj kluczowe dla, dla przechylenia szali zwycięstwa w jedną albo w drugą stronę?
Znaczy generalnie największym problemem dla armii ukraińskiej jest bardzo skuteczny ogień artylerii rosyjskiej, która do tej pory miała przewagę ilościową, to wcale nie jakościową, natomiast ilościową na pewno i Rosjanie tą ilością, ilościową przewagą dewastowali pozycję obrony, zasypując Ukraińców mnogą ilością pocisków, które niszczyli pozycję. W tej chwili e, dzięki temu, że Ukraińcy dostają artylerię od Amerykanów, nie tylko, e, Ukraińcy powoli osiągają wyższy poziom zdolności swoją artylerią, która również zwalcza artylerię rosyjską, bo w związku z tym, że głównym problemem jest artyleria rosyjska, to artyleria ukraińska zwalcza artylerię rosyjską. I to jest dobry kierunek, między innymi temu ma służyć nasze kraby, mają HIMARSy, które mają zasięg prawie dziewięćdziesiąt kilometrów, a więc będzie mogła artyleria ukraińska zniszczyć, niszczyć artylerię rosyjską, sama będąc poza zasięgiem, poza zasięgiem ognia artylerii rosyjskiej. I to jest klucz do zwycięstwa tej przewagi, tej takiej wojny między artyleriami. Bo tak można powiedzieć, że teraz artyleria to Bóg wojny, więc bogowie wojny teraz walczą po obu stronach i wydaje się, że stopniowo tą przewagę ogniową, dzięki temu, że będą, że artyleria ukraińska będzie poza zasięgiem artylerii rosyjskiej, będą zdobywali tą przewagę Ukraińcy i będą mogli skutecznie zwalczać rosyjską artylerię.
Pańskim zdaniem, jak, kiedy to może nastąpić? Znaczy, kiedy może być taki przełom w, no, miejmy nadzieję, na stronę, w stronę ukraińską, znaczy w stronę zwycięstwa ukraińskiego?
Znaczy, wie pan, zwycięstwa nie będzie tutaj w najbliższym czasie żadnej ze strony nie osiągnie zwycięstwa w tej wojnie.
Zdobycia przewagi, tak? To miałem na myśli.
Przewagę, mam nadzieję, będą mieli w najbliższym czasie Ukraińcy, dzięki temu, że odtwarzają odwody w oparciu o sprzęt, który dostali. Rosjanie w tej chwili rozpaczliwie próbują zorganizować kolejne siły, żeby móc się bronić, bo w tej chwili widać, że Rosjanie już nie prowadzą jakichś działań ofensywnych, pomijam Siewierodonieck, bo to jest tylko wyrywek frontu. Rosjanie będą dążyli do prowadzenia, do przygotowania obrony przed wzrastającymi w potencjale bojowym siłami ukraińskimi. Jeżeli w ciągu kilku tygodni Ukraińcy przełamią obronę na kierunku południowym, jest szansa na to, żeby oni zdobyli tą przewagę w tej wojnie. Jak ona długo będzie trwała ta wojna? Oczywiście wszystko zależy od polityków. Jeżeli ukraińska armia będzie osiągała sukcesy, Rosjanie nie będą mieli szans, żeby tę wojnę wygrać. Ale trudno będzie tę wojnę i Ukraińcom wygrać. I pewnie tą wojnę, wojnę wygrają jak zwykle politycy. Ale ważne jest to teraz, żeby ten czas, który Ukraińcy dostaną, dopóki politycy się w to nie włączą, żeby Ukraińcy mogli jak najwięcej ziem swoich wyzwolić, żeby mogli jak najwięcej armię rosyjską pobić. Czy to w rejonie Łuku Donbaskiego, czy to na południu, na kierunku chersońskim.
Bardzo panu serdecznie dziękuję. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Dziękuję bardzo.
Miejmy nadzieję, że ten optymizm generała się utrzyma i że osoby, które polemizują z panem generałem, powiedzą nie dlatego, że generał ma rację, tylko dlatego, że będziemy wszyscy mogli się cieszyć tym, że, że zwycięstwo przechyla się.
Polemika powinna być, panie redaktorze, polemika powinna być merytoryczna, a nie polityczna. Albo że lubię kogoś lub kogoś nie lubię.
Nie, jak najbardziej.
Merytoryczna.
Ale nie, ale te, te polemiki, które pojawiają się, są, są często merytoryczne. No, są, pojawiają się różne spojrzenia, ale e, wszyscy chcielibyśmy, żeby...
Nie mylić taktyki ze sztuką operacyjną, panie redaktorze. Nie wolno. To są dwie różne przestrzenie.
Tak jest. E, e, niech tak, e, niech tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie panu dziękuję. E, dziękuję państwu. Przepraszam za dzisiejsze kłopoty techniczne i e, niższą jakość dźwięku i obrazu.
Do widzenia.
Nagrywaliśmy dzisiaj w trudnych warunkach. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, wspierajcie na patronite kropka p l. Do, do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do widzenia.